Przedstawiamy Państwu urządzenie noktowizyjne do montażu do lunety na broni myśliwskiej firmy Lahoux Optics, Lahoux L V osiemdziesiąt jeden. Każdy produkt wyposażony jest w bardzo funkcjonalny futerał przystosowany do wyjścia w teren i odporny na różnego typu warunki atmosferyczne. Co znajduje się w każdym zestawie? Broszurka informacyjna, samo urządzenie noktowizyjne oraz niezbędna bateria. Kilka słów o każdym z tych elementów. Broszurka oczywiście skupia najważniejsze informacje i parametry urządzenia noktowizyjnego oraz informacje montażowe. Bateria C R sto dwadzieścia trzy, niewielka, ale wystarczająca do montażu do tego typu urządzenia. I wreszcie główne urządzenie noktowizyjne L V osiemdziesiąt jeden. Występuje on w trzech wariantach, w wersji standard, w wersji Pro i w wersji Elite. Ma również różne możliwości doświetlenia o współczynnikach F O M od tysiąca do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Aby uruchomić urządzenie, należy włożyć baterię, zakręcić specjalną kieszonkę i po drugiej stronie przyciskiem włączyć urządzenie. Po krótkiej chwili jest gotowe do działania. Po drugiej stronie mamy pokrętło do dostosowania ostrości obrazu. Główny obiektyw urządzenia noktowizyjnego oczywiście znajduje się od frontu, natomiast od drugiej strony jest część montażowa do lunety myśliwskiej. Aby przymontować bezpośrednio do lunety, niezbędny jest adapter, również będący w ofercie firmy Lahoux Optics. Przymontowujemy adapter bezpośrednio do urządzenia noktowizyjnego, natomiast po drugiej stronie dokładamy lunetę. Adaptery występują w różnych rozmiarach, także można dostosować go do lunety, którą Państwo posiadacie. W ten sposób stworzony zestaw jest gotowy do działania.